Cześć kochani Pepkowicze, zachęcam Was do polubienia <laughs> mojego kanału, jak zwykle do polubienia Instagrama. A ja jestem w Pepco, chcę Wam pokazać fajne plecaki takie sportowe. Moja kolorystyka, bo taki kremowy i czarny. Tu fajnie są zrobione z tej sekcji sportowej Bany i cena sześćdziesiąt złotych, a są bardzo ładne. O, tak się prezentują. Fajnie wykończone i podoba mi się i ten kremowy, i ten czarny. I słuchajcie, do tego są buty. Buty <clears throat> są w cenie sześćdziesiąt złotych. Też fajnie wyglądają, są leciutkie i są też czarne. I słuchajcie, taka torebka termiczna na wodę chyba za trzydzieści złotych. Ale plecaki mi się bardzo podobają. W ogóle podoba mi się, że to jest jedna kolorystyka, słuchajcie. Można sobie dobrać plecak, buty. Można sobie dobrać czapkę kremową za trzydzieści złotych. Bardzo mięciutka, fajna jest. Jest też brązowa z tej sekcji Bany. Są też skarpetki, słuchajcie, białe i czarne za dwanaście złotych. I tak to się wszystko prezentuje. Bardzo fajnie się to wygląda. I kochani, muszę to obejść jakoś, bo mamy takie bluzy sportowe i bluzy kosztują sześćdziesiąt złotych. Zastanawiam się, czy będę musiała muzykę podkładać, bo głośno tu gra. A spodnie sześćdziesiąt złotych. Są to zakupy, słuchajcie, subiektywne na żywo ze mną. Pokazuję to, co mi się podoba. I kręcę to na żywo bez montażu. Jeszcze mam taką bluzę za sześćdziesiąt. Taka rozmiarówka. Ale ta mi się mniej podoba. I do tego spodnie e, za sześćdziesiąt. To jest, słuchajcie, bawełna z domieszką. E, e, podoba mi się kolor tych spodni. Tutaj fajnie jest wykończone. One są takie proste, więc krój mi się nie podoba. I kochani, mamy kolejny plecak sportowy. Jestem ciekawa ceny. Cena czterdzieści złotych. Bardzo dobra cena jak za plecak. Nawet fajnie jest zrobiony. Tu ma, słuchajcie, takie kieszonki. I tak zrobiony, fajny. Podoba mi się. Mamy taką nerkę. Wszystko w jednym stylu, to mi się podoba. Za trzydzieści złotych. Mamy ładną czapkę.
Taka zwykła, słuchajcie, jak są teraz modne czapki, krasnala to się nazywa chyba, piętnaście złotych. O. Zostawcie komentarz, uśmiech, serduszko i skarpetki za dziesięć złotych. Taki sportowy zestaw. I fajnie to wygląda. I idę dalej, bo zobaczyłam coś fajnego z sekcji takiej, słuchajcie, dziewczęcej. Fajny sweterek. Bardzo mi się podoba ten kolor. I słuchajcie, no wiadomo, że te rzeczy nie są, słuchajcie, sto procent bawełna, kaszmir czy wełna, ponieważ no, nie ta cena, słuchajcie. Ale powiem wam, jeśli chodzi o cenę yy, i jakość i materiał, no to podobne macie rzeczy, to też taka dla dziewczynki, w sieciówkach i słuchajcie, składy też są poliester. czterdzieści pięć złotych taki sweterek, bardzo fajny. Więc kochani, w większości sieciówkach niestety jest, króluje poliester. Co wam mogę powiedzieć? No i idę dalej, bo jeszcze, mm, kochani, mm, patrzę, że są fajne kapcie męskie za piętnaście. I takie ala skórkowe za dwadzieścia złotych. Wiecie, no czego się spodziewać, słuchajcie, po takich cenach też um, no nie ma się co spodziewać cudów, powiem wam. Niestety e, większość rzeczy, jeśli chodzi o swetry, nie ma tak jak kiedyś, że to była wełna, tylko jest domieszką dwa procent na przykład wełny, no. Takich czasów doczekaliśmy, powiem wam. Firmy idą e, po taniości, no. Mamy takie buty czterdzieści, ale powiem wam, w tym sklepie macie coś um, ze składem właśnie nie sto procent wełna i macie cenę odpowiednią w stosunku do sieciówki, gdzie też jest poliester, a cena jest z kosmosu często. E, więc też patrzcie na cenę, no. dwadzieścia złotych. E, no nie zawsze ceny, słuchajcie, drogie świadczą o tym, że e, no jest produkt z wełniana, na przykład sweter dwadzieścia złotych. Bardzo fajne kapcie, podobają mi się. Takie słodziaki, te myszki. A te są takie typowo świąteczne za dwadzieścia. I jeszcze tutaj patrzę. Te są takie słodziutkie kapcie. I ta cena jaka? dwadzieścia pięć.
A te są takie retro, ale i cena piętnaście, ale mi się najbardziej te myszki podobają, gdybym miała kupować sama osobiście, albo te różowe takie słodziaki z różową blondynką. Pamiętacie ten film? E, blondynka, ale chyba nie różowa. Ja teraz zmieniłam nazwę filmu. Dobra jestem. Legalna blondynka. No właśnie, legalna blondynka, która chodziła, wszystko miała różowe. E, takie fajne mam jeszcze skarpetki za dwanaście. I te za siedemnaście. I z tej sekcji, słuchajcie, sportowej za dwanaście. I tutaj taka moja kolorystyka za dwanaście złotych. I tak to się prezentuje. No i słuchajcie, pokazuję Wam staniki sportowe, które ja lubię, które są w dwóch rozmiarach. I one nie są tak do uprawiania sportu. Raczej dla mnie to są takie staniki do chodzenia, jeżeli ktoś <laughs> lubi wygodę po prostu. Są w kolorystyce białej, czarnej i takiej cielistej. Tu widzę jakaś nowość beżowa. I jest cena piętnaście złotych. I tak to się wszystko, kochani, prezentuje. I widzę ciekawe dżinsy. Bardzo mają fajny kolor te dżinsy. I cena pięćdziesiąt złotych. I taki dżins marmurkowy. Bardzo ładny. Ja jestem bardzo zadowolona z moich boyfriendów, które kupiłam. Słuchajcie, to chyba są te nawet, jest jeszcze para. Za pięćdziesiąt złotych. I jestem bardzo z nich zadowolona. Jak jeszcze gdzieś je spotkacie, to Was zachęcam do kupienia ich, bo cena co do jakości, no to jest dobra, powiem Wam. Moje koleżanki też kupiły i są zadowolone. Kochani, z tego miejsca dziękuję Wam za subskrypcję. Życzę Wam cudownego, pięknego dnia. Trzymajcie się cieplutko, mimo że pogoda jest teraz taka różna i dzień jest coraz krótszy. O, bluza za pięćdziesiąt. No to słuchajcie, musimy <laughs> dać radę. No, słuchajcie, nie ma co patrzeć na pogodę. Patrzcie, rękawiczki za osiem, też z takimi czytami. Słuchajcie, jakaś zapachowa świeca, dobra czekolada, jakieś pianki. Zachęcam Was do mojej holi, bo kupiłam fajne rzeczy, <laughs> właśnie żeby sobie poprawić nastrój. I do następnego. Cześć, subskrybujcie, lajkujcie, całuski, pa!